18 lat różnicy. To jest przerażające. A one mówią, jesteśmy parą. To jest relacja, która od samego początku wzbudza skrajne emocje i nie pozwala przejść obok siebie obojętnie. Wystarczyło jedno zdanie, to jest przerażające, aby dyskusja wokół Katarzyny Zillmann i Janji Lesar nabrała zupełnie nowego ciężaru. Po zakończeniu ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami wiele historii szybko wygasło, ale ta nie tylko nie zniknęła, lecz zaczęła żyć własnym życiem, podsycana kolejnymi wypowiedziami i obrazami z życia obu kobiet. Zillmann i Lesar zrobiły ogromne wrażenie na parkiecie. Odpadły tuż przed finałem, jednak dla wielu widzów to nie werdykt jury był najważniejszy, lecz wyraźna więź, jaka połączyła wioślarkę i tancerkę. Po zakończeniu programu były widywane razem coraz częściej na wydarzeniach branżowych, spotkaniach towarzyskich, a także w obiektywach paparazzi, którzy uchwycili momenty czułości. To właśnie wtedy zaczęły się pytania, czy ich relacja wykracza poza ramy zawodowej współpracy. Same zainteresowane nie ukrywały, że łączy je coś więcej. Otwarcie mówiły o wspólnych planach i projektach. Katarzyna Zillmann w rozmowie z Plejadą podkreślała, jak ważna jest dla niej dalsza współpraca z Janją. Coś tworzymy. Bardzo jestem zadowolona z tego, że Janja dalej chce ze mną tańczyć. Jestem zaszczycona, mówiła, nie próbując tonować emocji ani uciekać od znaczenia tych słów. Prawdziwy przełom przyszedł jednak wraz z wywiadem Janji Lesar dla viva.pl. To właśnie tam tancerka po raz pierwszy nazwała tę relację związkiem. Myślę, że jesteśmy parą w jakimś sensie. Wiesz, kiedy z kimś przebywasz tyle czasu, to masz wspólne plany, robisz wspólne projekty i widzisz wspólną przyszłość. Dokładnie to można nazwać związkiem, przyznała. Te słowa natychmiast wywołały falę komentarzy i podzieliły opinię publiczną. Jeszcze większe emocje wzbudził temat różnicy wieku. Między Katarzyną Zillmann a Janją Lesar jest aż 18 lat różnicy. Tancerka urodziła się w 1977 roku, a wioślarka w 1995 roku. Lesar nie próbowała tego faktu bagatelizować ani usprawiedliwiać. To jest strasznie dużo. To jest przerażające, naprawdę, powiedziała wprost. Dodała też pół żartem. Ja właśnie mówię Kasi, proszę, nie popychaj starszej pani, po czym szczerze przyznała, że w idealnym świecie chciałaby, aby ta różnica była mniejsza. Chciałbym, żeby była trochę starsza, albo ja młodsza. Ale nie da się tego zrobić. Te słowa sprawiły, że historia Zillmann i Lesar przestała być jedynie opowieścią o tańcu i wspólnej pracy. Stała się punktem wyjścia do szerszej rozmowy o granicach, społecznych ocenach i tym, jak publiczność reaguje na relacje, które nie mieszczą się w utartych schematach. Jedni bronią ich prawa do bycia razem, inni nie kryją wątpliwości, skupiając się właśnie na różnicy wieku.
Jedno pozostaje niezmienne. Ta relacja wciąż budzi ogromne zainteresowanie i emocje. I choć same bohaterki nie odpowiadają na wszystkie pytania, ich szczerość sprawia, że historia ta na długo jeszcze pozostanie w centrum uwagi.